Siema, w dzisiejszym odcinku ogólnie pytaliśmy ludzi na WLK. Trafili się jacyś, co obierali mandarynki. Jeden to prawie płakał i w sumie oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, co się działo. I oczywiście, jeżeli chcecie niedługo grać na moim serwerze, to musicie zdać właśnie taką oto whitelistę, więc wbijajcie na Discorda, pierwsza linka w opisie i zdawajcie whitelistę. A teraz zapraszam do oglądania, zostaw lajka i suba, jak nie masz lajka i suba, masz małego. No elo widzowie, patrzcie to, ile tu jest osób, ile.
Witam, witam. No to tak, będę chciał odkrywać Amerykańca o imieniu Loki Morgan, który będzie on jakby w secie o bloku służył, handlował nami, dzięki czemu zaistnieje w secie gangu oraz będzie oczywiście no pomagał w różnych etapach rozwoju gangu, uliczne walki, jakieś przejmowanie terenów.
I to będzie taki gangster, ta?
No, taki gangster.
Masz jakieś trzy przedmioty obok siebie na biurku?
Jogurt skyr z bananami, myszka, no taki jogurt proteinowy i do tego jeszcze mamy sok mandarynkowy.
Skyr czy syr? Z tych trzech przedmiotów wymyślmy jakąś kreatywną akcję roleplay z twoją postacią.
To niezłe przedmioty sobie dałem. Me kroi banana, do banan pachnie bardzo ładnie. Me wyciąga jogurt skyr z lodówki, me łączy składniki, robi.
Ale dobrze gada, widzowie. <laughs>
Potem dodaje do jogurtu płatki owsiane. Me wkłada jogurt do lodówki. Me wyciska mandarynki w mikserze.
Ja już zapomniałem, jakie on miał przedmioty.
Me miksuje.
Mhm. Styknie, styknie, styknie.
No. Me nalewa sok do butelki i potem idzie do pokoju, normalnie tak, bez odgrywania.
Ja <laughs> już mu powiedziałem, że styknie, on dalej gada o mandarynkach.
Potem siada przed komputerem, kładzie miskę, kładzie butelkę przy komputerze i me rusza myszką, oglądając film dokumentalny odnośnie policji w Los Santos.
Dobra, czym się różni IC od OC i co to jest IC, co to jest OC?
No i C, no to jest wczucie się w postać, jakby świat w grze, czyli w postać, którą odgrywam, to będzie w IC. IC to też będzie na przykład to, że żyjemy jakby, że postać żyje w symulacji, no to też jest świat IC ogólny, a OC, no to to jest to, co jest za komputerem.
Co to jest metagaming i przykład metagamingu oprócz Discorda?
Metagaming, no oprócz Discorda, no to metagaming to może być też odczytywanie czatu local OOC, bo to jest jakby rzecz, local OOC to jest rzecz, która jest u nas, którą my odczytujemy i jeżeli osoba ją przeniesie do IC, no to będzie metagamingiem, który ja bynajmniej bym uznał jako taki ban no krótszy, bo to będzie pod local, to już nie jest aż takie mocne wyjście, jak dla mnie, przez to, że zrobił taką metę.
No tak. No tak. VDM? Pewnie wiesz, co to jest.
No tak, VDM, no to to, co robi zawsze kręgielek, czyli przejeżdża po prostu lokalnych albo nie lokalnych, tylko graczy.
Ty, ja w ogóle zapomniałem tego, ty daj mi ekran, bo ja zapomniałem ekranu w połowie, żebyś udostępnił.
Przykład, me rozgrzewa nóż do czerwoności nad palnikiem, me przykłada ostre narzędzie do klatki miernoty albo poszkodowanego, potem Potem mamy jeszcze.
Może tak to nie, bo to wiesz, trochę bojówkarsko tak.
A tak.
Jednota, bo...
A to znaczy nie, nie, bo tak sobie tak.
Mhm, w głowie, tak, rozumiem.
Znaczy, no.
Nie będziesz tak mówił, nie, na serwerze, żeby...
Nie, nie będę tak mówić.
Jasne, jasne, dobra. Ja cię będę spektował potem 24/7, jak tak powiesz, masz perma, dobra?
No. No, git, git.
Halo? Halo?
Halo, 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 halo.
Cześć!
Cześć.
Powiedz mi, czy masz historię swojej postaci?
Czego?
No, postać.
Ja pierwszy raz.
No jakby, bo ty pierwszy raz WL-kę zdajesz?
No.
No, historia postaci, nie wiem, co twoja postać, wymyślasz sobie, nie wiem, że twoja postać ma 20 ileś lat, bla, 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 nie wiem, pochodzi z biednej rodziny i tak dalej. Umiałbyś to na poczekaniu wymyśleć, jaką historię postaci?
No, raczej bym umył. Powiedzmy, że moja postać ma 21 lat, pochodzi z bananowej rodziny, ale moi rodzice mnie nie doceniali. Zamknięty w sobie, ale otwarty na towarzystwo.
A co byś chciał u nas na serwerze odgrywać? Crime, jakiegoś cywila, PD, cokolwiek innego?
No nie wiem, bym najchętniej chciał jakiegoś policjanta na przykład.
To wymyśl mi z tymi przedmiotami kreatywną akcję roleplay jakąś z twoją postacią.
O Boże, ale akcje roleplay w sensie?
No nie wiem, no na przykład no, te rzeczy, co powiedziałeś, co nie? I nie wiem, że James Loki przykładowo idzie sobie, bierze coś tam za pomocą komendy na przykład, nie wiem, coś takiego.
Boże.
To jest dosyć proste, wystarczy lekko pomyśleć. Nawet głupi to zna, a mam nadzieję, że nie jesteś głupi, znaczy podgłupi.
Okej, ale w sensie to ma być historia, czy co? Pewnego razu był sobie gościu, który bardzo marzył o tym, żeby kiedyś mieć dobre słuchawki, ale w jego portfelu było tylko 10 zł. Pewnego razu, gdy szedł przez ulicę, znalazł pilot od LEDa, ale nie było tam żadnego paska LEDowego. Poszedł do sklepu obok i powiedział, że znalazł ten pilot. Okazało się, że kupiła go biedna rodzina. No i znalazł tę rodzinę i oni okazało się, że byli bogaci i dali mu słuchawki.
Okej. Powiedz mi, co to jest skrót WZR.
Nie wiem.
Dobra, to najpierw daję ekran. Zostawiłeś łapkę w górę pod filmem, bo widzę, że oglądasz.
Nie jeszcze, bo właśnie szukałem twojego serwera.
A, no to teraz musisz kliknąć lajka. O. A ty nie subskrybujesz kanału?
Na telefonie subskrybuję.
A, dobra, dobra, to jednak ci ufam, dobra.
Wyjście z roli, no czyli, że na przykład mamy określoną rolę, ale po prostu robimy coś, co do tej roli jakby nie należy.
Dobra, inaczej, wiesz co to jest IC i OC w FiveMie?
Nie, mówię, pierwszy raz mam w ogóle fivema.
A, kurde, no to ajajaj, no to musiałbyś się ogólnie doszkolić, bo tu trzeba znać, wiesz, pojęcia, bo to musisz się wczuć w swoją postać, jakby wiesz. Jesteś sobie, załóżmy, odgrywasz sobie Jamesa, musisz znać jego cechy, jakie jest, tak jak tam opowiadałeś na początku. Musisz znać podstawowe pojęcia, czyli jakieś, nie wiem, co to jest cel, czyli combat log, czyli jakieś wyjście podczas akcji roleplay i tak dalej, nie?
Okej.
Możesz sobie wpisać pojęcia RP w wyszukiwarce, się tam pouczyć, albo jakiś poradnik na YouTubie, jak zdać whitelistę i będzie git.
Dobra, spoko, czyli mam za godzinę.
Się pouczysz tak żebyś po prostu zdał, nie?
Spoko.
Widzowie, on mógł normalnie zdać, gdyby tylko wiedział, nie? No ale nie wiedział. A, czyli ty teraz na Xboxie zdajesz WL-kę?
No.
Znasz historię swojej postaci, pojęcia roleplay?
Czy tak średnio?
Ile już grasz fivem?
No gram tylko czasami, bo się czasami jeszcze do brata chodzę i mi czasami pozwala grać. I czasami trochę kumam tego.
To ogólnie, jeżeli tak jak już mówisz, że nie znasz tam pojęć i tak dalej, wejdź sobie jakiś poradnik, wpisz jak zdać whitelistę, pojęcia roleplay wpisz sobie w Google i wtedy przyjdź, dobra?
Dobra.
On gra na Only RP, dobra, bierzemy go.
Halo, dzień dobry.
Czy ty jesteś bojówkarzem?
No nie.
To no czy nie, bo powiedziałeś no.
Nie.
To nie czy no?
No nie.
Na pewno nie?
No tak.
Dlaczego grasz na Only RP?
No bo tam jestem policjantem.
I tam odgrywasz roleplay?
No tak, oczywiście, a fan roleplayu.
Tam się da odgrywać roleplay?
<laughs> No nie, ale no.
<laughs> Ale to nieźle. No dobra, masz 40 FPS w miarę git. Twojej postaci.
Nie no, mam więcej ogólnie.
A, 44?
Nie, o, nie. <laughs>
Dobra, to wyłącz na chwilę Only, żeby ci komputer nie wybuchł.
Jasiu White, no kumasz mnie.
Kumam.
No, Jasiu White, były, nie, albo nie, inaczej. Jasiu White, były policjant zwolniony dyscyplinarnie za posiadanie narkotyków. Nie wiem, no i to tyle chyba. Cichy, nie? Spokojny. Agresywny.
Aha, czyli jest cichy, spokojny i agresywny, tak?
Ta, ta,
Zarazem jest spokojny i agresywny.
ta, to zależy.
Czyli ma dwubiegunowość.
Ta.
Dobra, czyli w Sentina się bawisz, okej. Co to jest w ogóle WZR?
Co?
Aha, bo ty bojówkarzem jesteś.
Nie, nie jestem bojówkarzem.
A wyjście z roli, wiesz co to jest?
A, że gadam OC na IC.
Jakiś, nie wiem, przykład?
Metagaming.
O, co?
Metagaming.
Ryky, taki skrót.
Ryky to jest... Nie wiem.
No zastanów się, nie?
Ryky, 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 ale...
Nie, nie RKO, tylko ryky.
No, nie wiem.
A mówi ci takie coś jak revenge kill?
Nie. <laughs> Nie wiem.
No jak nie wiesz, no przykład copbaitingu, no jak wiesz co to jest, no to...
Nie, znam tylko skrót, ale nie wiem. <laughs> Nie.
Aha, czyli ty nie wiesz co to jest.
No nie, jestem za głupi.
No, copbaiting. No, po angielsku. No, cop, co to jest?
No <laughs>
Nie kop, tylko cyopy. Nie, że kopiesz kogoś, tylko kop.
COP, no to jest kop, no policji, no funkcjonariusz.
Dobra, a baiting?
No czyli tego, to jest roleplay, że zmuszasz kogoś do roleplayu.
Co?
Nie no, żartuję, to że tego, poddawałem takiego funkcjonariusza specjalnie, żeby roleplay.
Nie? Czym się różni combat lock od combat pistola?
No, combat lock, no to... <laughs> No.
No.
Combat lock to jest logi, nie, coś z logami. Combat pistol, no to... A, pistolet, nie?
No.
To też... No na przykład, nie wiem, typ nas podaje, to walimy quita szybkiego, nie?
Będziesz walił quita?
No oczywiście, że nie.
Co to jest amnezja i przykład?
Me wstrzykuje amnezję i nie, no i nie pamiętamy już akcji, tak.
Jak wstrzykuję amnezję, co?
No nie wiem, no tak było odgrywane, jak ja grałem, to tak ktoś do mnie gadał, no to...
A to na Only RP chyba, wiesz?
No chyba tak.
No jak me wstrzykuje amnezję?
Nie wiem, no gadali tak mi.
Nie płacz.
Będzie dobrze.
<laughs>
Ale no, me wstrzykuje amnezję, no jak może ci wstrzykiwać amnezję, bo...
Nie wiem.
No, to masz kolejny błąd, no niestety dzisiaj ci się nie powiodło. A kto ci to mówił?
Nie wiem. Jakiś NPC.
Nie, to zbanuj tego NPC-ta jednak, wiesz, to ci ten.
A, będę musiał.
Panie Drillu, ja panu zapisuję niezdane, Drillu, pop.
Czekaj, robię screena.
<laughs> Ale będziesz na odcinku.
Tak?
No.
Nie, żartujesz.
No dobra, to żartuję jednak, to nie będziesz, nara.
Nie, nie. A kiedy odcinek?
Pa.
Nie, kiedy
<laughs>